Albania, za mną półwysep Butrint z ruinami starego greckiego miasta, które są wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. A tutaj po tej stronie jest zamek wenecki, ale najpierw trzeba się dostać na drugą stronę przeprawą promową. Zapraszam na film. Skrzypi, skrzypi, ale jedzie. 150 leków od osoby, jeżeli jesteśmy pieszo. Płyniemy. A tutaj przepiękne miejsce Butrint, które Wam zaraz pokażę. Wenecki trójkątny zamek z czasów, kiedy te tereny były we władaniu Republiki Weneckiej, która toczyła wojny z Imperium Osmańskim. Czy tutaj można wejść? No jasne, że można wejść do środka. Spójrzcie, jaki przepiękny tutaj <laughs> niesamowity widok. Zamek wenecki, tak zwany trójkątny. To miejsce znajduje się jakieś pół godziny jazdy od miejscowości Saranda. Wczoraj wieczorem lekko padało. Dzisiaj już jest ładna pogoda, ale podobno po południu również może trochę popadać. Rzecz jasna, widok z wieży zamkowej. Przepiękny krajobraz, przepiękny <laughs> krajobraz, niesamowite widoki. Ja wciąż jestem na Zamku Weneckim. Tutaj trochę śmieci, no <laughs> trudno. Zamek Wenecki, proszę. Przepięknie położony. Ale gdzieś tam dalej są jeszcze małe wysepki. I na jednej z wysepek znajduje się zamek Ali Paszy. <laughs> Niestety jest to tak daleko, że raczej dzisiaj nie dam rady. Tutaj widzimy przeprawę promową. Znowu płynie prom. A zamek Ali Paszy jest naprawdę daleko. Gdzieś tam. Hen, hen, nawet nie pytajcie. A w połowie drogi między Sarandą a Butrintem znajduje się tutaj chyba najładniej położona miejscowość turystyczna nad morzem, czyli Ksamil. Jest i prom, proszę.
Tak wygląda maszynownia, liny i płynie prom z powrotem na tą stronę. Widoki z drona niesamowite. Udało mi się nawet polecieć nad zamek Ali Paszy, ale słońce dosyć często za chmurami, a bateria nie jest z gumy. Tymczasem tutaj już Park Narodowy Butrint i podobno już tutaj w VII wieku przed naszą erą Grecy założyli swoje miasto, a byli to uciekinierzy z Troi. W IV wieku przed naszą erą pojawiły się mury obronne miasta. Później miasto weszło pod władanie Rzymian, a następnie Macedonii. A przede mną w tym miejscu święte sanktuarium wody, świątynia z IV wieku przed naszą erą. Spójrzmy, jak się pięknie zachowała. Ile tutaj ciekawych właśnie jest budynków. Prosimy się nie wspinać na mury. Jest to zabronione. No, jest to miasto na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Spójrzcie, jak to tutaj wygląda. Ja cię kręcę. Nieźle naprawdę. Zaledwie paręnaście minut od Ksamil i pół godziny od Sarandy. Praktycznie samo południe Albanii. No, niesamowite miejsce. Widzicie to? Wszędzie woda. Sanktuarium wody. Jest słońce. Od razu wszystko lepiej wygląda. Ali Pasza na początku XIX wieku wybudował mały zamek na wyspie właśnie w celu obrony tego miasta. To był ten mały zamek, który widzieliśmy wcześniej z drona. Grzeje słońce, pięknie jest.
Lekcja historii, <laughs> lekcja historii i praktycznie każda kultura pozostawiła tutaj po sobie jakiś właśnie widoczny znak w postaci świątyni, różnych budowli. To był mały antyczny teatr, a po tej stronie rzymskie łaźnie. No, niewiele ich widać, ale właśnie <laughs> były w tym miejscu. Forum Romanum, czyli miejsce zgromadzeń ludowych. To dosyć ciekawie zrobiona studnia. No i ten widok na miasto. Widok na miasto Butrint. Właśnie w pełnym słońcu. W pełnym słońcu to już jest to. Błoga cisza. Słońce świeci, niebieskie niebo i tylko gdzieś tutaj ptaki ćwierkają teraz. Kolejne ciekawe miejsce. Gimnazjum. Chyba wcześniej jakieś święte miejsce pogańskie, ale później przekształcone na kościół. Tutaj była rzymska willa, która później w V wieku została przebudowana na pałac z jadalnią w kształcie trójkąta. Tutaj pozostałości jeszcze tylko same ruiny wszędzie. Stary mur i widoczne jeszcze tutaj greckie napisy. To chyba najciekawsze miejsce, a mianowicie chrzcielnica z VI wieku, czyli miejsce, w którym to udzielano chrztów. Pośrodku była mozaikowa podłoga. Do środka wejść nie można. I już kolejne ruiny. To była prawdopodobnie bazylika. Fascynujące miejsce ze wszechmiar. Tymczasem tutaj sobie możemy zaobserwować rybaków, którzy łowią ryby. Są sieci. Oj, ten krajobraz tutaj. <laughs> Krajobraz tutaj jest niesamowity. Woda ma lekko zielonkowaty odcień. Pewnie ze względu na jakieś minerały. No po prostu bajkowe. Bajkowe klimaty. A miało padać. Miejmy nadzieję, że nie będzie padało. To jest tak pięknie położone <laughs> miejsce. To jest tak pięknie i niesamowicie położone miejsce, że tutaj nie przyjechać to po prostu grzech.
No tak, dopiero w tym miejscu się znajdowała wielka bazylika. Spójrzcie, jaki ogromny kościół, a przynajmniej to, co z niego zostało. Wejdźmy do środka. Wejdźmy do środka, do starej bazyliki. Kopuły już dawno nie ma, <laughs> nie ma już dawno żadnego dachu, ale pozostały jeszcze tutaj ściany. Ogromna bazylika. Kościół zbudowany w VI wieku. Kolumna i prezbiterium tutaj. To najstarsze fortyfikacje i brama do jeziora. Brama do tego pięknego jeziora. I tutaj już prawie że na samej górze twierdza wenecka, XIV-XVI rok, ale odbudowana w roku 1930. I to już jest fortyfikacja. To już jest prawdziwa fortyfikacja na samym szczycie Butrintu. Sporo zabytkowych tutaj właśnie budynków, ale jak mówiłem, wszystko zostało odbudowane w roku 1930. Słońce już praży. Zrobiło się <laughs> niesamowicie ciepło, a wręcz gorąco. I teraz spójrzcie, jaki stąd jest widok. Jaki stąd jest widok. Jaka się zrobiła nagle niesamowita pogoda. Tam właśnie jest w oddali zamek Ali Paszy, który miał bronić tego miejsca. Zamek Ali Paszy jest tutaj. Jakiś kot mnie tutaj atakuje na dole. Chyba głodny jest. Tak, jeszcze skrzeczy, <laughs> skrzeczy, ale ja nie mam nic do jedzenia. Ja nie mam nic do jedzenia. Myślałem, że da się wejść na samą górę, ale jest zamknięte. Za to miły pan powiedział, że mogę tutaj użyć drona bez problemu, także zaraz jeszcze chwilę polatamy, ponieważ jest o wiele lepsza pogoda niż była wcześniej. Skrużganek ładny. Tutaj także jest muzeum. Muzeum jest w podziemiach zamku. Jest bardzo interesujące, jest sporo starych artefaktów z przeszłości. Stare rzeźby, wazy. Tak właśnie wyglądał teatr. A wyspa niegdyś z lądem była połączona mostem.
Tutaj są ciekawe przedmioty, mianowicie posągi, ale bez głów, mozaiki, ponownie posągi pozbawione już dawno głów. I wieża, na którą to <laughs> nie można wejść na samą górę. Szkoda. Bilet do ruin kosztował 10 euro. Okazuje się, że nie mam żadnego <laughs> zdjęcia stamtąd, chociaż zdjęć zrobiłem całkiem sporo. Ale teraz jestem już w miasteczku Ksamil. Jest to właśnie tutaj najbardziej popularne miasteczko właśnie nad morzem Śródziemnym. I tylko <laughs> spójrzcie za mną, spójrzcie za mną. Nie wiem, czy widać ten wspaniały kolor wody tutaj. Jest po prostu <laughs> niesamowity. Woda ma taki kolor, woda ma w tym miejscu taki niesamowity kolor, ale teraz nie bądźcie zdziwieni, po prostu całe miasto, cały ten kurort jest zabity dechami. Wszystko, <laughs> absolutnie wszystko jest chyba zamknięte, ale woda tutaj no bezbłędna. Widzicie to? Cholerne chmury znowu <laughs> zasłoniły słońce, ale nawet teraz widać ten wspaniały odcień wody. No w porównaniu z Sarandą to bajeczne miejsce, ale z drugiej strony absolutnie chyba wszystko jest pozamykane. Tutaj nawet są poskładane parasolki. Plaża Paradise. No i patrzcie, absolutnie nikogo nie ma. Złoty piasek, złoty piaseczek, gdzieś tam góry daleko. No i pustki, zupełne pustki. <laughs> No, wszystko pozamykane, wszystko. No niech mnie kule biją, <laughs> niech mnie kule biją. Jakie tutaj są widoki, jakie tutaj jest morze, jakie tutaj są kolory. Wprost niesamowite miejsce. Znowu chmury. Do widzenia, <laughs> do widzenia. Uciekajcie chmury. Nie róbcie mi tego. Góry. A tutaj również mamy trzy małe wysepki. Są tam małe skaliste plaże i wysepki również nazywają się Ksamil. Ciężka sprawa, naprawdę <laughs> ciężka sprawa. Cały czas czekam na jakiś mały prześwit, żeby móc nakręcić ujęcia z drona z góry, ale no nie udaje się. <laughs> Cały czas czekam i nic. Kamperowicze na dziko, <laughs> ponieważ tutaj wszystko pozamykane. Ja chwilowo zrezygnowałem z drona, ale idziemy dalej.
Tutaj jest tak zwana ostatnia zatoka. Ostatnia zatoka miasta Ksamil. Piękna woda. Jest słońce. Chociaż przez moment się delektujmy, jak to faktycznie powinno wyglądać. Wszędzie poskładane parasole. Tam pan montuje już jakieś serduszko, już chyba <laughs> czeka na sezon letni. I wspaniała woda tutaj. Ostatnia zatoka. Właśnie tak wygląda. Tak wygląda tutaj ostatnia zatoka. Tamta wyspa jest bardzo ciekawa, ponieważ składa się z dwóch części, które są połączone wąską plażą. Kolejna plaża. Powoli wychodzi słońce, powoli wychodzi słońce, ale moi drodzy, to jeszcze nie to. Jeszcze moment i będą piękne ujęcia. Tutaj niespodzianka. Otóż menu jest po polsku, ale tak to wszędzie. Po prostu słychać tylko jakieś stuki, naprawy, stukania i praktycznie wszystko jest pozamykane. No nic, nic się nie dzieje. Wszystkie sklepy, wszystkie restauracje, co popadnie, wszystko jest pozamykane. To chyba jedna z nielicznych restauracji, które są otwarte. No tak to, moi drodzy, no. Kurczę, nic, zupełnie. Tutaj jak fajnie. Restauracja w pirackim stylu. Stary okręt. Fogas Pirates. Ale cóż, w środku, <laughs> jak widać, również jest zamknięte. Miasto prawie że wymarłe. Prawie że nie ma ludzi. No tutaj jest parę osób. Podejrzewam, że tutejsi. Najdalej wysunięty przyczółek w stronę morza. Tutaj już wszystkie wyspy na wyciągnięcie ręki. Chwilowo pokazało się słońce, chociaż tylko na moment. Tam gdzieś także jest wyspa Korfu. Ale pogoda jest taka, że no słońce się uparło na to, żeby być non-stop za chmurami. Tylko na moment wychodzi.
Oczekiwanie na okienko pogodowe potrafi doprowadzić do szału. A tu już niedługo przecież zachód słońca. Ciekawe, jak to miejsce będzie wyglądało właśnie. Ciekawe, chociaż przy takim zachmurzeniu to chyba nie bardzo. Jak się tak rozejrzeć po centrum miasta, to głównie hotele. Poza tym co, plaża, restauracje, ładna pogoda i chyba wysokie ceny w lecie. Tego to nie wiem, ale napiszcie mi w komentarzu. Ale w zimie tutaj przyjechać, no jeżeli jest ładna pogoda, to może wygląda przepięknie, ale dzień się kończy o godzinie 16. Koniec! Wszystko pozamykane. Wszystko pozamykane nawet przez cały dzień, także nie ma absolutnie co robić. Tutaj jest główna ulica, po której jeżdżą autobusy z Sarandy do Butrintu. No tutaj coś jest potwierane jeszcze. Są sklepy spożywcze. Jest nawet bank, także nie zginiecie. W sumie to nie wiem, co wam jeszcze pokazać, co wam jeszcze powiedzieć. Po prostu wszystko <laughs> jest pozamykane. Także poczekam na zachód słońca. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chyba nie za wiele. Chociaż no, są takie prześwity, ale to nie wiadomo gdzie, nie wiadomo z której strony. A słońce jest zasłonięte taką wielką, ciemną, deszczową chmurą, ale nie pada na szczęście. Gdzie jest morze? Właśnie gdzieś tam. Boisko tu także, może trochę z dala od centrum, ale mieszkają już zwykli Albańczycy, nie tylko turyści. Tutaj pani pranie wiesza. To miejsce dzisiaj było oblegane przez <laughs> dłuższy czas, ale w końcu się chyba doczekałem, że mogę je tutaj normalnie sfilmować. Przynajmniej. Taka ciekawostka turystyczna.